Zapraszam was wszystkich do siebie. Wszystkich bez wyjątku. Nawet tę małpę z paszczą jak kran. Mówię ci. Czegoś takiego jeszcze nie widziałeś.
Jestem Mantis.
Czego się krzywisz?
To uśmiech. Czyż nie tak twój gatunek oznajmia przyjazne zamiary?
Może twój, bo nie mój.
Aha. Mogę pogłaskać pieska? Jest milusi.
Oczywiście. <laughs> To był tak zwany dowcip albo żart.
Świetne poczucie humoru.
<laughs> Od dziecka tak mam. <laughs>